Wieczór zasnął, noc już blisko, gwiazdy ślą swój cichy blask. Boża miłość nas otula, On jest z nami w każdy czas. Powierz Panu serce swoje, wszystkie troski oddaj Mu. On jest światłem pośród mroku, w Jego dłoniach spocznij już. Śpij w pokoju, Bóg jest blisko, Jego łaska strzeże cię. Niech anioły pieśń zaniosą, że On kocha zawsze cię. Śpij, Bóg jest blisko, Jego łaska strzeże cię. Niech anioły pieśń zaniosą, że On kocha zawsze cię. Witajcie, bracia i siostry. Szczęść Boże. Wieczór zasnął, noc przytuliła się do niego. Noc to magiczny moment, gdy sen przytula nasze marzenia, a serce cichnie w zadumie nad minionym dniem. W tej ciszy odnajdujemy przestrzeń na rozmowę z Bogiem, tego, który czuwa nad nami, gdy odpoczywamy. Niech Jego miłość otuli nas niczym gwiezdny blask, a Jego pokój wypełni nasze myśli. Uspokójmy serca, powierzając Mu wszystko, co dziś przeżyliśmy. Radości, troski, nadzieje. Niech ta modlitwa stanie się światłem w nocnej ciszy i drogą do głębszego zjednoczenia z Nim. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Gdy noc otula świat ciszą, powierz wszystko Bogu. On czuwa, nawet gdy śpisz. Boże mój, Ojcze pełen miłości, gdy noc otula świat swą ciszą, przychodzę do Ciebie, by złożyć w Twoje dłonie miniony dzień. Dziękuję za każde dobro, które mi dałeś, za ludzi, których postawiłeś na mojej drodze, za chwilę radości i doświadczenia, które uczą mnie zaufania.
Panie, Ty jesteś światłością w mroku. Otocz mnie swoją opieką, strzeż moich myśli i serca, aby noc przyniosła mi ukojenie i pokój. Niech Twój anioł czuwa przy mnie. Jezu, który jesteś moim zbawieniem, oddaję Ci wszystkie moje troski. Błogosław mnie na czas odpoczynku, abym obudził się z nową siłą i nadzieją na kolejny dzień. Matko Najświętsza, przytul mnie do swojego serca, prowadź mnie zawsze do Twojego Syna. Boże, niech Twoja miłość strzeże mnie tej nocy, abym zasnął w pokoju i obudził się w Twojej łasce. Amen. Bracie, siostro, niech Pan rozpromieni nad Tobą swe oblicze i obdarzy Cię pokojem w każdym kroku. Niech Jego światło prowadzi Cię przez mrok, a miłość Jego niechaj w sercu płonie. Niech błogosławi Cię Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Wieczór zasnął w cichym mroku, noc otulił senny blask, gwiazdy ślą swe światło z wysoka, Bóg nam daje święty czas. W Jego dłoniach spocznij w ciszy, powierz troski, oddaj lęk. Niech Jego miłość serce usłyszy, niechaj spłynie Boży sen. Niechaj Jego miłość serce usłyszy, niechaj spłynie Boży sen. Niech aniołowie strzegą drogi, gdy noc przytula świat do snu, a serce w blasku Jego chwały niech odpoczywa aż do brzasku. Niech aniołowie strzegą drogi, niech aniołowie strzegą drogi, gdy noc przytula świat do snu, niech aniołowie strzegą drogi. Amen.